Odgłos, który ja przypuszczam, że słyszałyście nie raz, bo ktoś, kto chodzi po lesie, po łąkach, szczególnie w okresie, kiedy są małe koźlaki, to jest to często słyszalne, tylko może sobie nie zdajecie sprawy z tego, co słyszycie po prostu.
Ja wiem.
To słuchajcie, to teraz wam przedstawię taki odgłos, słuchajcie.
Słyszałem.
Wiecie, kto tak się odzywa?
Mały koźlak?
Mały koźlak.
Tak się odzywa mały koźlak, słuchajcie, który jak gdyby potrzebuje kontaktu z matką i w ten sposób jak gdyby matce pokazuje, gdzie on jest.
Mały koźlak.
Jakby troszeczkę nawoływał matkę i właśnie jak matka słyszy, koza słyszy coś takiego, to wie, jak się zorientować, ale jest ważna rzecz. Wie, że ten koźlak, temu koźlakowi nic nie grozi, że jest wszystko w porządku i że jest spokój. A teraz słuchajcie, taki odgłos.
To jak jest zaniepokojony.
To jest odgłos też koźlaka, który mało tego, że jest zaniepokojony, to już coś konkretnego mu grozi. Bo to już taki odgłos wydaje odgłos koźlak, który jest przerażony, można powiedzieć. Także powiem wam, że taka jest różnica między tymi odgłosami, ale powiem szczerze, że na pewno, no, jeżeli nie słyszałyście, to jest bardzo duża szansa, że usłyszycie taki właśnie odgłos latem, w czerwcu właśnie, szczególnie w czerwcu na łąkach, wtedy kiedy jest jakaś tam penetracja przez ludzi albo gdzieś tam psy się kręcą, wałęsają się i tak dalej, to właśnie takie koźlaki się w ten sposób odzywają. Mało tego, powiem wam tak, że jeżeli kiedyś byście się tym zainteresowały, miałybyście taki wabik i w ten sposób byście zawabiły, to słuchajcie, stojąc, niezależnie od tego, jak wieje wiatr, czy jesteście odsłonięte, schowane i tak dalej, jeżeli w ten sposób się odezwiecie, 100% gwarancji, że zaraz pojawi się koza. Nawet jeżeli będzie stało 15 osób, a ona będzie usłyszała ten głos, to ona ma tak bardzo mocno instynkt macierzyński, że tak powiem, wykształcony tak, że niezależnie od tego, jakie zagrożenie by gdzieś tam ona nawet wizualnie widziała, że jest bardzo niebezpieczne, to zawsze, słuchajcie, do takiego koźlaka przybiegnie. I to nieraz mi się sprawdzało, to jest bardzo fajna sprawa, bo w ten sposób się bardzo dobrze obserwuje zwierzynę. Kiedyś była taka sytuacja, kiedy ja nie wabiłem, ale widziałem taką sytuację, że zbliżał się do takiego koźlaka lis, bo siedziałem z góry, akurat dobrze widziałem.
I koźlak zaczął się w ten sposób odzywać. W ciągu, nie wiem, ułamka sekundy, nie wiem skąd pojawiła się koza i zaczęła przednimi nogami
Kopać lisa.
atakować lisa, tak, i odgoniła tego lisa. Także
Lepiej nie zadzierać.
taka jest moc matczyna.